Dziś mija 847 dzień wojny. Chciałbym rozpocząć dzień od wydarzeń na froncie donieckim z naszej mapy wojennej. Rozpoczyna się bitwa o Jasnobrodiwkę. Rosjanie lądują na pierwszych domach w tej miejscowości. Według informacji, które otrzymaliśmy, ukraińskie siły zbrojne próbują bronić wioski, wykrywając miejsca z wyłomami i przeprowadzając ataki za pomocą wybuchowych dronów. Z innych wiadomości, jak potwierdza mapa cieplna NASA porównująca dzień 1 czerwca z dniem dzisiejszym, ukraińskie siły zbrojne potrzebowały zaledwie 2,5 tygodnia, aby uzyskać pozwolenie na atak na terytorium Rosji w celu zaprowadzenia względnego pokoju w regionie północnego Charkowa. Rosjanie w dużej mierze wycofali się i trwają operacje porządkowe. W chwili obecnej łączna liczba starć zbrojnych na całej linii frontu osiągnęła 56. Największą aktywność wroga obserwuje się na kierunku pokrowskim, gdzie w zasadzie połowa wszystkich dzisiejszych operacji ofensywnych miała miejsce i jest kontynuowana. Według moich informacji, liczba starć wojskowych w kierunku Charkowa wzrosła do 4. Wszystkie starcia trwają w rejonie Wochańska. Według niektórych informacji siły rosyjskie próbują wkroczyć do obwodu wowczańskiego z pomocą czołgów. Jest jednak jedna rzecz, o której nie wiedzą, a mianowicie miny pułapki zastawione przez ukraińskie siły zbrojne. Jak wspomniałem we wczorajszym filmie, Ukraina przygotowała pułapki minowe w różnych miejscach. Jednym z tych regionów był Wochańsk. Z innych wiadomości, w kierunku Kupiańska wróg przeprowadził w sumie 6 operacji ofensywnych. Rosyjskie ataki w pobliżu Stepnaja Nowoselowka, Peszanoe i Berestowo zostały odparte przez naszych obrońców. Bitwa trwa w pobliżu Sinkowki. Tutaj Rosjanie używają głównie ataków z powietrza. Nie otrzymałem jeszcze informacji o tym, co robi ukraińska obrona. Teraz chciałbym przekazać informację o rejonie Siwerska. Liczba starć w obwodzie siwerskim, w pobliżu miejscowości Werchnekaminaskę, Liznykiwka i Wyimka, wzrosła do 13. Wojska rosyjskie nacierały od strony granicy, ale ukraińska obrona skutecznie powstrzymała Rosjan i odepchnęła ich. Z innych wiadomości, Rosjanie są również aktywni w kierunku Kramatorska, gdzie zorganizowali nieudane ataki w rejonie Grigoryjewki i Nowego Mikro. Walki trwają także w rejonie Iwaniwska. W tym kierunku odnotowano łącznie 5 starć zbrojnych. Chciałbym przekazać kilka informacji na temat walk w rejonie Iwaniwska. Rosjanie chcą zaatakować i przejąć kontrolę nad Nowymi, Żółtymi i Hasiwem z okolic Iwaniwska. Jednak w międzyczasie ukraińskie siły obronne również atakują region Iwaniwsk i próbują go odbić. W międzyczasie ukraińskie siły obronne bronią regionów Nowej, Żółtniew i Hasiw Jar za pomocą artylerii, jednocześnie określając lokalizację wrogów za pomocą dronów wideo.
Od początku dnia większość walk toczy się na kierunku pokrowskim, gdzie rosyjscy okupanci 15 razy próbowali poprawić swoją sytuację. Obecnie toczy się 6 potyczek w dzielnicach Jewheniwka, Nowoaleksandrowka, Nowopokrowski. Ataki w pobliżu miejscowości Kalinowe i Nowoselowka Persza zostały odparte. Sytuacja jest pod kontrolą naszych obrońców. Teraz z przykrością opowiem o rosyjskim natarciu w Wochańsku. Rosyjskie natarcie ma miejsce w tej części, którą widać w kwadracie na ekranie. Rosjanie wkroczyli do tego regionu z pomocą czołgów i pojazdów opancerzonych i posunęli się naprzód w części regionu. Siły ukraińskie starają się odbić region w jak największym stopniu. Armia rosyjska planuje atak na Borową w obwodzie charkowskim. Od Rajgorodki do Nowowodian znajduje się około 10 tysięcy rosyjskiego personelu i około 450 dział samobieżnych, w tym 200 systemów artyleryjskich. Długa linia obrony w tym kierunku jest obecnie utrzymywana przez 3 OSHBR. Siły pozostają nieproporcjonalne, Rosjanie mają przewagę liczebną, wykorzystują dodatkowe jednostki i prowadzą intensywne działania ofensywne. Siły ukraińskie zwabiły najeźdźców. Niedawno widzieliście filmy, na których drony umieszczają ukraińskie flagi na wysokich miejscach na spornych terytoriach, co irytuje rosyjskich dowódców do szpiku kości i wyzerowuje oddziały wysłane, aby je podnieść. Oto jedna z takich operacji. Żołnierze Dzikiej Dywizji postanowili rozweselić miejscowych i umieścili ukraińską flagę za pomocą drona FPV. Poirytowani dowódcy rozkazali zdjąć obraźliwą flagę, co zniszczyło stację bazową, pozostawiając Rosjan bez łączności. Wystarczy zostawić ukraińską flagę w całym TOT, a Rosjanie sami zajmą się resztą. Zdjęcia satelitarne wyników dzisiejszego ataku dronów na rafinerię Azow zostały opublikowane przez Radio Liberty. Satelita zarejestrował uszkodzenia zbiorników magazynu ropy naftowej Azow Produkt. Miesięcznie przez ten terminal przechodzi do 60 tysięcy ton produktów naftowych. Według naszych informacji, Nikkei Asia donosi, że Rosja zaoferowała Chinom sprzedaż kawałka swojego Dalekiego Wschodu. Ziemia otaczająca rzekę Tumangan zostanie sprzedana, aby Chiny mogły poszerzyć rzekę w celu zwiększenia wymiany handlowej. Putin prawdopodobnie wykorzysta te pieniądze na ataki na Ukrainę. 6 kolejnych starć wojskowych miało miejsce dzisiaj w kierunku Charkowa. Nasze wojska powstrzymały 4 rosyjskie ataki w rejonie Wołchańska. Trwa odpieranie dwóch kolejnych akcji ofensywnych wroga w obwodach wołczyńskim i liptowskim. Liczba starć wojskowych w kierunku Kupiańska wzrosła o 12. Nasze wojska odparły 8 ataków wroga w pobliżu Sinkowki, Stepnaja Nowoselowka i Peszanoe, a 4 kolejne starcia trwają. Rosyjski Agerse stał się bardziej aktywny w kierunku Kramatorska. W ciągu dzisiejszego dnia najeźdźcy podjęli 6 prób zbliżenia się do dzielnicy Nowy Czas Jar, z których 4 zostały odparte przez obrońców Ukrainy.
Dwa starcia wciąż trwają. Ponadto wróg prowadzi aktywne operacje ofensywne w pobliżu Iwanowa, Jużnego i Nowego Jorku, a obecnie trwa 9 starć. Na Krymie okupanci wznowili pracę na uszkodzonej przeprawie promowej, szczegóły od Sił Zbrojnych Ukrainy. Poinformował o tym sekretarz prasowy Marynarki Wojennej Sił Zbrojnych Ukrainy Dmitrij Pletenczuk. Mogę powiedzieć, że w tej chwili prom działa, podkreślił. Według niego wsparcie logistyczne okupantów na półwyspie jest faktycznie zapewniane przez tę przeprawę promową. 3/4 logistyki wojskowej dostarczanej na Krym i do południowej grupy wroga jest dostarczane przez ten prom, powiedział Pletenczuk. Tymczasem most kerczeński przewozi mniej ładunków z powodu wcześniejszych uszkodzeń. Wykonano już wiele pracy, aby wzmocnić obronę powietrzną Charkowa, nie mówiąc o szczegółach, powiem, że zadania zostały postawione, a armia naprawdę rozwinęła swój potencjał. Obywatele już to odczuli, mówi Oleg Sinegubow, szef charkowskiego Ichni. Według Sinegubowa, lokalne władze pracują również nad wzmocnieniem ochrony systemów walki elektronicznej w regionie przed wrogimi rakietami i dronami. Rosyjscy najeźdźcy ścieli głowę ukraińskiemu żołnierzowi zamiast wziąć go do niewoli, powiedział prokurator generalny Andrii Kastyn. Podczas powietrznego rekonesansu na jednej z pozycji bojowych, wojskowi odkryli uszkodzony pojazd opancerzony Sił Zbrojnych Ukrainy. Na masce pojazdu leżała odcięta głowa ukraińskiego żołnierza. Otrzymaliśmy informację, że rosyjscy dowódcy, zamiast pojmać ukraińskich żołnierzy, rozkazali zabić ich z nieludzkim okrucieństwem, przez ścięcie głowy, powiedział Kastyn. W sprawie naruszenia praw i zwyczajów wojennych wszczęto już postępowanie przygotowawcze. Ukraina otrzyma 18 kolejnych samobieżnych haubic RCH-155. W lutym 2024 roku rząd niemiecki zapłacił za produkcję 36 takich haubic. Nie wiadomo, kto zapłacił za pozostałe 18. Do 2027 roku zostaną dostarczone łącznie 54 RCH-155. Będziemy tu ponownie jutro wieczorem. Możesz śledzić nasze filmy, subskrybując nasz kanał. Do zobaczenia.